Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Wiadomo, że dom to nie mieszkanie i decydując się na budowę domu, bierzemy pełną odpowiedzialność za stan budynku i za teren wkoło tego domu. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, co ja robiłem, na jakie rzeczy się decydowałem i co w przyszłości będę robił, omówimy to dokładnie, by jak najwięcej niekoniecznych prac wyeliminować z naszego życia, a tych zadań, których wiadomo nie da się w stu procentach wyeliminować z naszego e, życia, z naszego domu, więc będę się decydował na rzeczy, które są jak najmniej pracochłonne. Wiadomo, na początku być może będzie się trzeba troszeczkę więcej narobić, ale w późniejszym czasie e, będziemy, że tak powiem, e, mieli więcej e, czasu dla siebie. No dobra, ale powiesz, po co ty robisz te wszystkie rzeczy? Żeby leżeć na łóżku i nic nie robić? Nie, wręcz przeciwnie, żeby w danym momencie robić to, na co mam ochotę, a nie to, co wymaga ode mnie mój dom. Bym na przykład mógł wyjechać i nie przejmować się tym, że coś w tym domu yy, musi zostać zrobione i że będę ja dostosowywał swoje życie do yy, tego domu, czyli nie będę planował jakichś wyjazdów, bo, bo coś trzeba robić w danym momencie w tym domu. Ja będę rezygnował ze swoich zajęć, żeby się zająć akurat domem. Takich rzeczy chcę uniknąć, więc w dzisiejszym materiale to wszystko omówię. Zapraszam na film. Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania. Jak wiadomo, jedną z głównych rzeczy, która wymaga od nas zaangażowania, jest ogrzewanie domu. Opowiem o tym pokrótce, dlatego że większość ludzi orientuje się, o co chodzi, ale dla nowych osób, które nie mają pojęcia o budowie i dopiero zaczynają swoją przygodę z nauką na temat budowy domu, ogrzewanie. Ja wybrałem ogrzewanie gazowe, można też wybrać pompę ciepła, które są praktycznie bezobsługowe i nie wymagają naszej obecności w domu, by utrzymać jego temperaturę. Gdyby w moim przypadku wybrał inne źródło ogrzewania domu, na przykład kocioł na pelet albo kocioł na ekogroszek, to w każdym razie e, trzeba ten pelet kupić, trzeba go przetransportować, trzeba go przenieść do kotłowni, trzeba mieć na to miejsce, trzeba chodzić, wrzucać. I o ile e, przy kotle na pelet jest to dość, e, dość rzadkie, bo chyba raz w tygodniu wystarczy zasypać pełen kocioł i możemy jechać, ale z tego co słyszałem, to kilka osób, które mają kotły na pelet, powiedziały mi, że nie opuściłyby swojego domu z włączonym kotłem na pelet. Mają jakieś takie obawy. Mówię tylko o czym słyszałem, sam tego nie doświadczę, bo mam kocioł gazowy, który jest w stu procentach bezobsługowy i nie wymaga mojej obecności w domu, co bardzo mi się podoba. Ja już nagrałem film o tym, jakie według mnie jest najlepsze źródło ogrzewania. Numer jeden dla mnie jest kocioł gazowy, numer dwa pompa ciepła, a numer trzy wybrałbym prawdopodobnie jakieś maty grzewcze czy coś w tym stylu. Nie zagłębiałem się w te tematy, dlatego że nie musiałem, ale na pewno pelet, ekogroszek Już nie wspominając o kotle na drewno, na które decydując się musimy wziąć pod uwagę dużo więcej czynników, musimy włożyć dużo więcej roboty, no i tak naprawdę e, fundujemy sobie etat palacza w domu, bo trzeba trzy razy dziennie chodzić i podkładać. Więc te trzy rzeczy na pewno u mnie by odpadły. Dobra, idziemy dalej. Drugą bardzo istotną rzeczą, która tak naprawdę wymaga naszej e, obecności w domu, bo, bo te rzeczy, o których mówię, czyli o tak naprawdę bezobsługowym domu, dzielą się na e, takie jakby na dwie kategorie. Czyli pierwsza, że musimy być w danym momencie w domu, żeby coś się zadziało, a druga kategoria to rzeczy, które trzeba będzie robić w przyszłości, ale one nie wymagają naszej obecności teraz. Czyli tak na przykład jak mówiłem o kotle na pelet, to musimy być w domu, musimy podłożyć w danym momencie, bo inaczej będzie zimno w domu. No i drugą taką rzeczą, którą musimy zrobić w danym momencie, bo inaczej później tak naprawdę więcej pracy niż to warte, jest trawnik i cała zieleń wkoło domu. Co mam na myśli? Chodzi mi o to, że jeżeli e, o ile o jeden, czy dwa, czy trzy dni możemy sobie odpuścić koszenie trawy, to e, odpuszczenie tego na tydzień albo dwa e, będzie bardzo kłopotliwe z tego względu, że trawa przerośnie i już nie będzie taka ładna i później będziemy musieli to rekultywować i robić z nią inne różne rzeczy. Więc ja, biorąc pod uwagę te aspekty, najprawdopodobniej, jeszcze decyzji nie podjąłem w stu procentach, zdecyduję się na, yy, na kosiarkę automatyczną, czyli tą na akumulator, która sama sobie jeździ i tutaj kosi. To wymaga na początku bardzo dużo pracy od nas, z tego względu, że podłoże musi być bardzo równe, bardzo ładnie wygładzone, żeby ta kosiarka gdzieś tam nam nie ugrzęzła w, w trawie. To na początku wymaga dużo pracy, bo jeżeli gdzieś tam zro-, zrobi się jakiś dołek, to możemy tam iść, podsypać nawet zwykłym piaskiem i ta kosiarka później będzie jeździć. A dlaczego jeszcze nie podjąłem takiej decyzji? Bo drugą sprawą, bardzo istotną w moim przypadku, jest to, że, już pokażę, zarówno na końcu działki, moja działka kończy się w tym miejscu, o tak jak ten słupek stoi, ona się kończy w tym miejscu, czyli zarówno z tyłu działki, jak i, jak i z przodu działki, czyli przed ogrodzeniem w domu, mam teren niezagospodarowany. W tym miejscu prawdopodobnie też będzie jakaś trawa, jakiś trawnik. Do czego zmierzam? A zmierzam do tego, że, że tego, tej kosiarki takiej autonomicznej no nie wypuszczę poza teren mojej działki. Czyli nie zrobię jakiegoś przejazdu, żeby ona sobie tam wyjechała i kosiła. Tak samo z tyłu działki nie zrobię jakiegoś przejazdu dla niej, dla tej kosiareczki, żeby ona sobie tam wyjechała, kosiła. I zmierzam do tego, że prawdopodobnie jest jeszcze druga opcja, czyli kupienie sobie traktorka, takiego niewielkiego, który będzie tutaj bardzo skracał czas koszenia trawy wkoło domu. Myślę, że wtedy skoszenie takiego trawnika trwałoby jakieś piętnaście minut maksymalnie.
E, traktorek też ma swoje wady, dlatego że trzeba go czasami serwisować. No i tą trawę trzeba fizycznie być i skosić, więc taki dłuższy wyjazd dwu-, trzytygodniowy latem skutkowałby tym, że musiałbym kogoś zatrudniać do koszenia tego trawnika. Nie byłoby to w sumie takim dużym problemem, jak prosić kogoś, żeby mi skosił trawę zwykłą kosiarką. No więc to jeszcze jest kwestia ustalenia. Jest jeszcze oczywiście możliwość kupienia kosiarki automatycznej i zwykłej, jakiejś malutkiej za osiemset złotych takiej kosiareczki, którą będę sobie wyjeżdżał przed dom i z tyłu domu. I to jest taka w sumie trzecia opcja, która najbardziej mi się podoba. Oczywiście nie wspomniałem jeszcze o tych wszystkich drzewkach i roślinkach, które będą wkoło domu. One tak naprawdę nie wymagają naszej obecności tu i teraz, czyli tą pracę możemy odłożyć w czasie, ale to nie znaczy, że musimy sobie nasadzić nie wiadomo jakich drzewek, jakich roślinek, które wymagają od nas częstego przycinania czy częstego e, pilnowania tych roślinek. A teraz przejdźmy do tej części filmu, które nie wymagają naszej obecności, a będzie to od nas wymagać sporo czasu i sporo e, nakładu sił. Idziemy. Punkt trzeci. Specjalnie podszedłem pod szopkę z tego względu, że e, decydując się na budowę szopki, też wziąłem pod uwagę to, że raz na jakiś czas, myślę, że raz na rok, trzeba będzie ją pomalować, jeżeli będzie ona w stu procentach z drewna, czyli jeżeli obiję ją deskami i będą na przykład wystawały krokwie, które też będzie trzeba impregnować raz na jakiś czas. Nie jest to nie wiadomo jak wielki problem, bo myślę, że taki dzień czasu i taką szopkę, tutaj będzie dwadzieścia cztery metry, będzie można pomalować, ale ja planuję, prawdopodobnie tak się stanie, że tą szopkę obiję płytą O S B, okleję stropianem i zrobię po prostu taką samą elewację, jak jest na domu. Będzie to o wiele fajniej wyglądało. Elewacja, u mnie jest elewacja tynku silikonowego, nie wymaga praktycznie żadnego nakładu pracy. Raz na może pięć sześć lat, ja swojej jeszcze elewacji nie myłem, a ma sześć lat. Raz na sześć lat może przejść karcherem i umyć z jakimś płynem. I to tak naprawdę tyle. I wcale gdybyśmy jej nawet nie umyli, to też nic się nie stanie. A jeżeli odpuścimy malowanie szopki przez pięć sześć lat, to się na nas to zemści w przyszłości. Dokładnie to samo można powiedzieć o tarasie. Nie wyobrażam sobie teraz zdecydowanie się na taras z deski, nawet gdyby to była deska egzotyczna, bo wyobraźcie sobie, że deski z naturalnego drewna trzeba impregnować przynajmniej raz w roku, z tego co czytałem, albo i nawet dwa. I zobaczcie, trzeba by było to wszystko teraz przetrzeć delikatnie papierem, trzeba byłoby to pomalować jakąś bejcą, więc ja sobie tego nie wyobrażam.
Przynajmniej na tym etapie mojego życia e, mam inne zajęcia niż malowanie tarasu. Więc u mnie deska kompozytowa, która sprawdza się na razie, w sumie jest pół roku. Na razie się sprawdza, nic nie popękało, ale to z czasem zobaczymy. Oczywiście można położyć taras z kostki brukowej czy z jakichś płyt, które też nie będą wymagały od nas pracy. Ale ja bym się nie zdecydował na taras z drewna egzotycznego. Kolejną bardzo istotną rzeczą, która będzie wymagała od nas niejako, może nie, nie codziennej uwagi, ale raz na jakiś czas będzie wymagało od nas wykonania pracy, jest podjazd do domu. Mam tu na myśli to, że decydując się na budowę domu, musimy wziąć pod uwagę to, w jakiej okolicy, na jakim terenie będzie stał nasz dom. I w moim przypadku do mojego domu prowadzi droga nieutwardzona, czyli tak zwana piaskowa droga, czy droga polna, czy coś takiego. A co w związku z tym, że do mojej działki prowadzi droga polna? A mianowicie to, że na samym podjeździe, jak i również na kostce brukowej, czyli w tamtym miejscu podejście pod dom, jest bardzo, ale to bardzo dużo piachu, które jest przywożone przez koła e, naszych samochodów. A także nasze auta są wiecznie brudne, co wymaga częstszego mycia, to na pewno trzeba wziąć pod uwagę. A mówię o tym dlatego, żeby osoby, które być może jeszcze nie wybudowały domu, które być może jeszcze nie wybrały działki, wzięły to pod uwagę. Gdyż ja nie spodziewałem się, że, że taki podjazd do domu z drogi polnej, szczególnie gdy jeszcze w okolicy trwają budowy domu, będzie taki uciążliwy. Chcąc iść na przykład na spacer, to muszę ubierać gumaki, żeby dojść do asfaltu w najgorszych dniach. Nie zawsze, bo tak jak teraz wszystko jest przymarznięte, to nie ma takiego problemu. Latem też nie ma takiego problemu, ale są takie miesiące, w których przejście tej drogi jest bardzo trudne i bardzo skomplikowane. Poza tym pokażę Wam za chwilę, ile tego piachu się zbiera, gdyż ostatnio sprzątałem w garażu, zamiatałem i zobaczcie, ile jest tego piachu w garażu.
Piach zgarnięty z garażu. I jeszcze tutaj jest trochę. Taka kubka. Tu i tu.
A skoro już mówimy o podjeździe i dojeździe, to weźcie pod uwagę, że jeżeli zdecydujecie się na budowę domu dwadzieścia trzydzieści kilometrów od centrum miasta, to częste wyjazdy do tego miasta, czy do pracy, jeżeli ktoś pracuje w mieście, czy jazda z dziećmi do szkoły, na zajęcia, na baseny, na kina, Was może wykończyć. Więc ten aspekt też wziąłbym pod uwagę, gdyż mówi się, że na dojazdy ludzie, którzy mieszkają dwadzieścia kilometrów od miasta, tracą godzinę albo półtora dziennie, czego ja nie chciałbym osobiście. Więc jeżeli decydujesz się na budowę domu poza miastem, To weź pod uwagę dojazd do tej posesji, czy jest utwardzony, czy jest nieutwardzony oraz odległość od miasta, żeby później nie okazało się to dla Ciebie przekleństwem w przyszłości. A jeżeli chodzi o podjazd, to chciałem tylko zaznaczyć, że w czasie zimy musiałem pięć albo sześć razy odśnieżać. Nie jest to w ogóle problem dla mnie, żeby odśnieżyć pięć czy sześć razy. Można przejechać autem, nie odśnieżać. Chciałem tylko zaznaczyć, że w miejscach, w rejonach Polski, na przykład na południu, gdzie tych śniegów jest więcej niż ma to miejsce u nas w Olsztynie, odśnieżanie domu może być bardzo męczące. W moim przypadku tak nie było. Chciałem tylko zaznaczyć, że jest taka konieczność. Niektórzy najlepsi, ekstremalni decydują się na podgrzewany podjazd pod domem, no ale ja do nich nie należę, nie mam takiego podjazdu i nie zamierzam takiego robić. Inną mniejszą sprawą, która wymaga naszej obecności w domu raz na jakiś czas, powiedzmy raz na, na rok, jest kanalizacja w domu. W moim przypadku jest kanalizacja miejska, więc ja mam zero pracy przy niej, ale osoby, które mają kanalizację przydomową, muszą raz na jakiś czas wypompować wszystko z tej kanalizacji, czyli muszą być obecne w domu. Oczywiście można się umówić z ekipą na dany termin, no ale nasza obecność w domu będzie wymagana. Nikt tego nie zrobi bez naszej obecności. I mimo że e, płacimy w tym przypadku mniej za wodę, to ja jestem szczęśliwym posiadaczem tej kanalizacji i nie zamieniłbym tego e, nigdy w życiu na kanalizację przydomową. I nie wolno zapomnieć tutaj o sprzątaniu wnętrza domu. Jak wiadomo, dom jest większy od mieszkania, więc tych metrów do sprzątania jest więcej. Mamy więcej okien. W moim przypadku jest to siedemnaście e, okien, które wymagają mycia. E, mam sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych po podłodze, tylko w części mieszkalnej, która wymaga odkurzania, ale nie będę się teraz na ten temat rozwodził. Nagram film może kiedyś, e, recenzję mojego odkurzacza, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni i który serdecznie polecamy. Na ten moment to wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że Ci się przydał, podobał, oszczędził czas, dał Ci do myślenia. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał.
Jeżeli moja twórczość Ci się przydaje, podoba, chcesz się odwdzięczyć za wszystko, co robię i chcesz mi pomóc rozwijać ten kanał, to na pasku poniżej możesz kliknąć podziękuj i wysłać parę groszy na kawę. Dzięki, cześć.